I witajcie kochani, Denko. Nagrana jest pierwsza część, to jest taka druga część, gdzieś tam w międzyczasie sobie na pewno zobaczycie. Jeszcze parę kosmetyków zostało mi, co bym chciała Wam pokazać, przedstawić. Jak na razie chyba wszystko mam takie, co w miarę mi się fajnie korzysta. I właśnie tu mam w ręku Biolavenę. Oczyszcza, odżywia, peeling do skóry głowy z pestek winogrona i olejku lawendowego. Dostałam go od Marty w biegu. Co mogę powiedzieć? Ja tak, pierwsze stosowanie go to nie było takie hop siup. I na pewno trzeba było bardzo, bardzo dobrze głowę wypłukać. Jak wiecie, mam prysznic i w prysznicu nie mam takiego ciśnienia odpowiedniego dla moich włosów, gdzie one są gęste, grube. Ale z każdym użyciem coraz lepiej mi się go stosowało. Odpowiednią ilość nakładałam. Tak, zaczynałam stąd, nakładałam, szorowałam, szorowałam, szorowałam i powoli, powoli dochodziłam tutaj do tyłu i tu na dole. Bardzo fajnie się z nim pracowało, pod warunkiem, że się wypracowało. No, ręce bolały, tak? Bo szorujemy, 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 przychodzimy, szorujemy, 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 szorujemy. I tak było, no, dłuższą chwilę, tak? Czy tutaj piszę, ile to ma się szorować? Chyba nie. A jest. Można pozostawić na 3-5 minut. Aha. Ja chwilę też zostawiałam na włosach i na włosach, na skórze głowy, bo to chodzi na skórę głowy, żeby dobrze rozłożyć, dobrze wyszorować i potem dokładnie wypłukać włosy, dokładnie umyć się i wypłukać, żeby wszystkie pestki, tu będzie czysto, tu ja i oczywiście kolejny kosmetyk, który cieknie mi, widzicie? O! A, cieknie, cieknie. Tak, ja go pewnie płukałam i jak zakręciłam, tak zostały te resztki wody. No i zaraz wyschnę. I ja sobie go nauczyłam się go pracować nim na moich gęstych włosach. I pamiętajcie, że trzeba było bardzo dobrze wypłukać to, żeby potem gdzieś tam nie czuć. Chociaż pewnie przy rozczesaniu by się tak wyleciały te wszystkie. Taupa, taupa. Ujemnienie. Ujemniający żel micelarny z peelingiem pod prysznic. Oczyszcza, wygładza, przywraca napięcie. Skóra wrażliwa, pozbawiona jędrności, pozbawiona. Imbir i kwiat pomarańczy, 93% składników naturalnych.
Tołpa ma fajne i niefajne kosmetyki. Nie wszystko mi się podoba u nich. Ten był powiedzmy ok. Ładnie mył. Peeling był bardzo, bardzo delikatny, więc nie wiem, ja nie zauważyłam, żeby coś mi tam się ujędniło. Ale był przyjemny w zapachu. Zaraz może mi nic wycieknie. Też widzicie takie, czy wy to widzicie, takie drobne, no tak średnio. Zapach przyjemny. Bardziej chyba czułam pomarańcze niż ten imbir. Imbir rozgrzewać miał nas, tak? Ale spoko. Do mycia jak najbardziej polecam. Krem do twarzy. Właśnie Tołpa. <laughs> Tołpa super krem odmładzający, przeciwzmarszczkowy sezam i dynia. Średni. Średni, średni i średni. Zapach był taki mdły. Nie wiem, czy to sezam, czy to połączenie tego sezamu z dynią jest takim zapachem mdłym, nieprzyjemnym. Bardzo mi przeszkadzał na skórze. Tak wygląda. <clears throat> Przepraszam, chyba muszę się napić wody, a nie gadać tyle. Nie, nie. On był na dzień. Ja go zazwyczaj smarowałam na noc, bo na dzień to mnie jeszcze bardziej denerwował. Lecimy dalej. Coś z pomarańczową metką zaklejone. Cena 7,50 po promocji już i to było tonik bez alkoholu z Miksy. Tonik jak tonik, tak? Przywracamy pH skórze. W porządku. Nie mam do czego się przyczepić. Absolutnie. Płyn do higieny intymnej. Czemu on tutaj jest, to nie wiem. Płyn jak płyn. Umyć umył. Żadnych podrażnień nie miałam, więc pewnie był spoczko. Jak chyba wszystkie. Chyba żaden mi tam nie przeszkadza. Rexona. Rexona to życie u mnie i moim pachom. Tam w ogóle jeszcze nam się kończy, tak? Powinna tu wylądować w denku. Ale Rexona to Rexona. Ja innych chyba po prostu nie mogę używać. Jeszcze się zastanawiałam, ale Hebe mi nie jest strasznie po drodze. <laughs> Coś chciałam w Hebe raz skupić, też pod pachę, kulkę z Vichy zieloną. Kiedyś ją używałam i byłam bardzo zadowolona. I tak się zastanawiałam, czy jakbym teraz ją kupiła, to też bym była tak zadowolona. To nie, to nie.
Nie wiem właśnie, czemu ja te opakowania trzymam, ale ten krem był w tym opakowaniu. Nie, nie lubimy go. O, jakaś maseczka. Bardzo jestem ostatnio mało regularna w pielęgnacji mojej twarzy. Aloesowa, koreańska. Tak, tak, tak. <clears throat> Nawilżająco, no robi mi się ciemno już. Nawilżająca, regenerująca maska w płachcie. Dostarcza w głąb skóry obfite nawilżenie i odżywienie. Czy tam takie obfite było, to ja nie wiem. No ale wiadomo, nałożyć 15-20 minut, pozostałą esencję wklepać w skórę, aż do całkowitego wyschnięcia. Zapachu nie czuję. Możliwe, że już wywietrzał. Była w porządku. Tak, nie było do czego się przyczepić, bo niektóre są takie zapachowe niekoniecznie, ale była fajna, przyjemna. I one są, ja ją kupiłam w Rossmannie i one są w Rossmannie często po 3 zł. Po 2,99. Ta jest jeszcze różowa i jest taka zielona, ale taka jaśniejsza. Bardzo fajna. Nie wiem, czy tutaj mam. Nie, nie mam. Tu mam co innego. Tak. Więc polecam. Lecimy dalej. Płatki pod oczy. Pilaten. Przyjemne, zwłaszcza jak się wyjmuje z lodówki. Jak z lodówki wyjmiemy płatki, to są wszystkie przyjemne. Po prostu niektóre są lepiej nasączone i mają lepsze składniki odżywcze. Te są po prostu przyjemne. Coś, co mi się już dawno temu skończyło i nie, to jest tak, jak ja idę do Rossmanna i ja nie mam napisanego na kartce, co ja mam iść kupić, to wiecie, że ja zapominam o takich choćby rzeczach, tak? Biotanique, głęboko oczyszczające plasty na nos. Powiem Wam, że ich jest 6 sztuk. Tutaj mamy. Jak na promocji, to tak, nie wiem, 10-12 zł. Kiedyś na promocji był za 9, teraz jest tak troszkę drożej. Ale jest bardzo, bardzo fajne. Naprawdę mi o tutaj te wągry wyciąga. Naprawdę. Powiem Wam, że ubóstwiam je. Więc przydałoby się je iść kupić. Czy to jest to razem? Tak. To jest to razem. <laughs> Pure Derma, maseczka. Widzę tu ślimaka, czyli ze ślimakiem. I jak się domyślam, jest krok pierwszy, krok drugi. Ampułkę. To...
Tak, otworzyć ampułkę i rozprowadzić zawartość na twarz. To wyciągnąć maseczkę 3D. To jest maseczka 3D. Nie wiem, o co chodziło. Wiem, o co chodziło. Ona była taka fajna. Fajnie nachodziła faktycznie mi na tą twarz. Ta była taka fajna maseczka. Tak się fajnie trzymała na twarzy i taka była chyba bardziej rozbudowana, że tutaj też była tak, chodzi mi, że o tak o tutaj aż mi nachodziła. I tak fajnie mi na nosek starczyła. Faktycznie ona była taka inna maseczka. Nałożyć na twarz, dopasowując ją do kształtu, pozostawić na 15-20 minut, następnie zdjąć, pozostałą esencję wklepać. Faktycznie ta maseczka była genialna, ta płachta, więc polecam. Polecam, bo się fajnie trzymało, długo się trzymało, długo, w sensie tak, jak wysychała mi, to mi zaraz od razu nie odpadała, więc gdzie ja to mogłam kupić? Pewnie w Hebe. Najprędzej. W Hebe też oczywiście kupiłam dwa wtedy kremy, Wtedy nie, ale raz kupiłam krem dwa do rąk. I tu mamy olej kokosowy Dr. Sante. Bardzo przyjemny, nawilżający krem. Ładnie pachniał, bo on był... Czy on był na pewno sam kokos? Chyba na pewno sam kokos, ale bardzo ładnie nawilżał. Polecam. Taki. O. Pasta do zębów. Nie wiem, czy Was pasta do zębów interesuje. I mam tu kolejną wydziubaną pomadkę ochronną do ust. Blistex. Z tej firmy jeszcze nie miałam, ja ją dostałam kalendarz adwentowy od męża. Bardzo fajna, bardzo przyjemna i bardzo szybko ją zjadłam. Posiada SPF 15, widzę, ale właśnie to jest ten problem. Ja uwielbiam miękkie pomadki i te miękkie pomadki momentalnie ja je zaraz zużywam, tak? Bo ja non stop smaruję te usta. O, ta też była fajna. Trzy pomadki, tak, a mam tak, w dużym pokoju jeszcze mam jedną, tam w dużym pokoju jest ta beznadziejna, w łazience jest jeszcze jedna i w torebce jest jeszcze jedna. To trzy. Więc tak, wiecie, wszędzie, jakbym mogła, to bym jeszcze w kuchni trzymała. Floss Lek. Bardzo fajna. Kupiona, wiecie gdzie?
Delikatesach Centrum za, nie wiem, 6-7 zł. Winter Care, pomadka ochronna do ust właśnie na zimę z SPF-em 20. No powiem Wam, że była bardzo przyjemna. Oczywiście dzióbek wydłubany palcem już. Bardzo fajna. I został mi, nie wiem, pilniczek, <laughs> który wiem, że już zużyłam i to już wszystko mamy, wszystko mamy. <clears throat> Pilniczek, który już mi nie piłował, więc wylądował do denka, nawet nie wiem, gdzie ja go mogłam kupić. 120 na 180 papier ścierny. Jako że ja mam paznokcie naturalne, więc u mnie pilniczki też się kończą, zużywają. I tyle. I tyle, co chciałam Wam pokazać. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Krótko i na temat. Wydawało mi się, że to będzie więcej, ale tak widzę, tam było z 15 minut, tutaj będzie zaraz też niecałe 15 minut. Takie 15-minutowe denka myślę, że są najbardziej w porządku. A teraz tak powiem Wam się właśnie bez bicia, że mało ostatnio cokolwiek używam, jestem taka bardzo oporna, nie wiem, brak czasu. Przez to, że my się tu wprowadziliśmy, ja nie miałam wiecznie na coś czasu. Wiecznie, po prostu mam takie zaległości kosmetyczne, że nawet filmy mam, jestem do tyłu. Jak miałabym zadzwonić do Marty w biegu i się spytać, co tam u niej i ona by mi powiedziała, że wszystko jest w filmie, to bym nawet nie wiedziała, ile filmów muszę obejrzeć, bo na pewno dużo mam tam filmów do obejrzenia. No i tak zerkam. Hitu chyba tutaj nie było takiego żadnego mocnego, który mnie by znów powalił, więc oczywiście zapraszam Was do komentowania i czekam na łapki w górze albo łapki w dół, bo to jest ruch na kanale. I do zobaczenia, buziaczki, pa pa!